Proszę Państwa, jestem na Nowym Kleparzu w Krakowie i widać, że tu dość wiosennie, tu kwiatki ludzie sprzedają. Prawda, i handel jakiś w ograniczonym zakresie, ale kwitnie. Mamy piękne tutaj hiacynty, żonkile, tulipany. Proszę bardzo. A tu widać, że to jest spółka Nowy Kleparz. I teraz się jeszcze przejdę troszkę po... No, tu jakieś kioski czynne, prawda? Można sobie nawet papieroski kupić. Nawet widzę niektóre przedatowane gazety chyba też. No, zjeść też można pierogi z kaczką i morelą. Proszę bardzo. Mięso, prawda, no. Proszę Państwa, mięso, mięso. No, miotły do sprzątania też przy okazji można. Kremówki, to nie te papieskie, ale kremówki, prawda? Miotły, rzeczy sanitarne domowego użytku, no też są, no proszę bardzo. Co by kto nie chciał, a są również oczywiście spożywcze, odżywcze. No tutaj wędliny dalej, prawda? Więc jedzenia nie brakuje. No tu już wiosenne są, prawda, potrawy nowalijki. Potrawy nowalijki, prawda? Sałata, koperek, pietruszka, proszę bardzo. Cebulki na raz, nawet truskawki już są. Ho, ho, ho. Proszę Państwa szanownego. Imbir tam widzę, banany, no proszę Państwa, żyć nie umierać. Burak gotowany tarty. Proszę. Ziemniaki, no elegancko. Proszę Państwa, tu też są ciasteczka, chleby, pieczywo. Z głodu tak łatwo nie umrzemy. No ale ciekawe, że niektóre kwiaciarnie, które nie są aż tak super pierwszej potrzeby, no ale kwiatki rzeczywiście piękne, piękne. Ceny są również piękne. Zobaczcie, jaka to pisze cena. No 10 zł, prawda? No, kwiatki są piękne. Bardzo ich dużo. Ceny są równie atrakcyjne, dla niektórych abstrakcyjne, prawda? Jakie piękne goździki, prawda? Wiązanki wspaniałe.
Na śluby to nie bardzo, ale na pogrzeby, które się mogą zdarzyć, no to nie brakuje, prawda? No i różne wspaniałości, ale ruch jest słaby, prawda? O, już jest na pogrzeb przygotowany, jakby ktoś, prawda, miał koronawirusa w rodzinie, prawda? No, to już nie będę tu za bardzo mędrkował, ale widać, że na Kleparzu już jest kwieciście, wiosennie, bardzo ładne rzeczy, prawda? O, nie wszystkie te roślinki znam. No, ostatnie pożegnanie, <laughs> proszę bardzo. Teraz na to jest ruch, nie na śluby, prawda? Tym bardziej, że mamy Wielki Post. Wszędzie pożegnanie nam przygotowują, prawda? No to nie będę tu jeszcze zbyt długo mędrkował kwiaciarnię pierwszej potrzeby. No nie wiem, czy oni mają specjalne zezwolenie. No, a tutaj widzę też ciuchy, które raczej rzadko gdzie są otwarte, no ale na Kleparzu widać mają zezwolnienie, prawda? No, żeby jeszcze tylko sprzęt AGD, RTV i GSM był, prawda, jeszcze gdzieś tu otwarty, to bym był zadowolony. No a tu wygląda, że ubrać się można, zjeść można, a łączność, na którą nam każą przejść, żeby się nią przede wszystkim łączyć, działać, no to za chwilę nie będzie można. Karty słuchawek, karty pamięci, słuchawek, prawda, ładowarek, gdyby się zepsuła, tak łatwo kupić albo wcale, no. Nie ma lekko. Tu widać też, no ludzie przywożą różne towary, bardzo mi się te kwiatki podobają. Ludzie przywożą. Najbardziej mnie te truskawki zaskakują, borówki już trochę mniej, ale też, prawda, ogóreczki już są, wszystko, co by kto chciał, niezależnie od epidemii. O,
Takie, a są chrupiące i soczyste, to wystarczy.
nawet babka tu sprzedaje.
Pomarańcze?
Tu można okulary sobie też kupić.
Ja właśnie grajpfruta.
Na Kleparzu jest szeroki asortyment. To pani to zwija czy rozwija?
Rozwijam.
Czyli wy działacie, tak?
Tak.
Aha, no elegancko. Tutaj przedatowaną prasę widzę, że też. I chyba do końca tygodnia będziecie działać, nie?
Proszę pana, będziemy stać, dopóki nie będzie zakazu zamknięcia placu.
Aha.
Też z czegoś musimy wszyscy żyć, nie?
Aha, dopóki nie będzie zakazu zamknięcia placu. No właśnie. Dobrze, dziękuję pani bardzo. No właśnie, to ciekawe jak to się skończy wszystko. No właśnie.
Tu przedotowane gazetki, proszę bardzo. Czego by kto nie chciał. No, tu ludzie mało tam przywieźli ze wsi, ale zawsze coś jest, więc plac jest trochę pustawy, ale klienci się też zdarzają. Klienci się też zdarzają, więc na razie, o, szczypiorek za 4 zł, więc na razie kończę. Amen.